Dzień zero. Panowie, czekam na wyjaśnienia, powiedział tatuś lodowatym tonem. Eee, to znaczy cyrk Bidolo, bełkotał Jan A. Słucham? E, Cyrk Pinokio, wybąkałem. Co? E, Cyrk Pilo Pilo, wymamrotał z kolei Jan C. No i co? To Jan B i Jan C chcieli tam iść, tłumaczył Jan A. A jako starszy uważałem, że moim obowiązkiem jest... Co? Zaprotestowałem. Ty pierwszy to wymyśliłeś. W dodatku oni mnie zmusili, żebym im kupił lody, poskarżył się Jan C. Cisza, rozkazał tatuś. Kłamiecie jak z nut. Co to znaczy snut? Seplenił Jan E. To Jan D i Jan E, dowiedzieliśmy się o tym później, którzy obudzili się i zobaczyli, że nas nie ma, zawiadomili rodziców. Powiedzmy, że się zaniepokoili. Teraz siedzą na łóżkach, udają na wpół uśpione niewiniątka, mrugając, jakby ich raziło światło. Policzymy się później w bitwie na poduszki. Nie upiecze im się, słowo Jana B. Kłamać jak z nut, to znaczy, zaczęła tłumaczyć mama, która nigdy nie traci okazji, żeby wzbogacić nasz słownik. Kochanie, myślę, że to nie jest odpowiedni moment, przerwał tatuś. Masz rację, kochanie, zgodziła się mama. Więc ponieważ kłamiecie jak z nut, wszyscy trzej zostaniecie ukarani, kontynuował tatuś. Czy mogę mieć ich deser, jeżeli będą pozbawieni deseru? Chciał wiedzieć Jan D. Już nie będziesz miał zębów, żeby go zjeść, zapewnił Jan A, zacierając ręce. Cisza! Znów rozkazał tatuś. Za karę zostaniecie jutro w pokoju. To niemożliwe, stwierdził Jan C. Coś takiego, zagrzmiał tatuś. A to dlaczego? Słucham cię. Bo jutro jest Tour de France. Jan A i ja w jednej chwili pobledliśmy. Tour de France? Powtórzyłem. To, to będzie dzień pierwszy? Dzień zero, poprawił Jan A. przygnębiony. Spojrzałem na zegarek. Było już po północy. Za kilka godzin Tour de France będzie przejeżdżał przez miasto. Podnieceni chęcią pójścia do cyrku zapomnieliśmy o tym. Trudno, powiedział tatuś. Nie będzie Tour de France. To was oduczy chodzenia do miejsc rozpusty. Klęska. Nie mogliśmy sobie wyobrazić surowszej kary. Co to jest miejsce rozpusty? Spytał Jan D. Miejsce rozpusty, zaczęła mama, ale spojrzenie tatusia dało jej do zrozumienia, że to w ogóle nie jest odpowiedni moment. Teraz wszyscy do łóżek, zarządził tatuś. I żeby nikt już do rana nie rozrabiał, bo inaczej będziecie mieć do czynienia ze mną.
Tej nocy nie mogłem zasnąć. W uszach wciąż brzmiała mi muzyka cyrku Pippolo i hałasy płynące z głośnika furgonetki, krążącej bez końca wokół hotelu jak wyrzut sumienia. Równocześnie miałem do siebie żal i czułem obrzydzenie i byłem wściekły, że daliśmy się złapać. Tygodniami marzyliśmy o tym etapie Tour de France, śledziliśmy wyniki w gazecie, zakładaliśmy się, kto wygra. I z powodu cyrku Pippolo wszystko przepadło. Musiałem w końcu zasnąć, bo namiot cyrkowy powoli zmienił się w cyrk rzymski. Jako gladiator uzbrojony jedynie w nóż kuchenny walczyłem na arenie z lwem, a tłum darł się w niebogłosy. W końcu cesarz wskazał kciukiem ziemię i umarłem uduszony pod lawiną brudnych skarpetek Jana A. Obudziłem się zlany potem z uczuciem, że coś się stało. Prawda dotarła do mnie brutalnie. Dzisiaj dzień zero. Dzień, w którym przepadnie nam Tour de France. Ale co się stało? Okiennice były otwarte na oścież, słychać było odgłos klaksonu, a cała rodzina gestykulowała na balkonie. Dzień dobry, seplenił Jan E. Spotykamy się na śniadaniu. Ja też wychyliłem się przez balkon, żeby zobaczyć, kto tak radośnie naciska klakson pod naszymi oknami. To byli dziadunio Jan i babunia Janeczka. Coś takiego, co za niespodzianka, burczał pod nosem tatuś, schodząc na dół, żeby się przywitać. Kiedy raz wymknęliśmy się twojej matce... Kochanie, zaprotestowała mama, przyjechali kawał drogi, żeby się z nami zobaczyć. Uwielbiamy dziadunia Jana i babunię Janeczkę. No, przede wszystkim dziadunia Jana. Babunia Janeczka jest super miła, ale trochę za surowa. Na przykład uważa, że kuzyni Fugasowie są dużo lepiej wychowani od nas, bo myją ręce sześć razy dziennie i wysyłają dziaduniom na każde Boże Narodzenie takie samo pudełko galaretek owocowych. Z dziaduniem Janem możemy przynajmniej się świetnie bawić. Nazywa nas gangiem odstających uszu, zabiera nas na ryby i zawsze ma w zanadrzu jakąś zabawną historię albo mały prezencik w kieszeni, kiedy dzieje się źle. Nie mogli zjawić się w lepszym momencie. Co za urocza okolica, stwierdziła babunia podczas śniadania, które jedliśmy całą ósemką na tarasie. Jak znalazłeś to miejsce, mój zięciu? O, przez marynarkę, puszył się tatuś. Marynarkę? Zdziwiła się babunia Janeczka. Coś takiego. I akceptują tutaj dzieci z tak długimi włosami? Bo kuzyni Fugasowie, jeżeli mogłaby się mama zająć lepiej waszymi... Mama przerwała, zanim zrobiłaby się z tego awantura. Co za wspaniały pomysł, że przyjechaliście nas odwiedzić. Jeżeli nie masz nic przeciwko temu, wypożyczę sobie twoich chłopców na cały dzień, zaproponował dziadunio Jan. Spojrzeliśmy na niego zaskoczeni. Oczywiście bez Jana F., który jest trochę za mały, uściślił. Wciąż jeszcze nie rozumieliśmy, do czego dziadunio zmierza. A więc obawiam się, że babcia nie pasjonuje się kolarstwem. Jak dotąd była tak miła, że śledziła ze mną tylko dwa etapy. Zwrócił się do nas dziadunio z zakłopotaną miną. Ponieważ ten dzisiejszy przebiega niedaleko stąd, Zastanawiam się, czy nie zechcielibyście, no, pojechać tam ze mną. My? Wykrzyknęliśmy z niedowierzaniem. Cała piątka? Chyba że to was nie będzie bawić oczywiście, dodał uporczywie, puszczając do nas oko. Chwileczkę. Ci młodzi ludzie mają przez cały dzień areszt domowy, zainterweniował tatuś. Kochanie, może moglibyśmy przesunąć karę? To dzień zero, powiedz tak, tatusiu, prosimy, błagaliśmy. Będę sprzątał mój pokój do dwudziestego pierwszego roku życia, zaproponował Jan C. Nie będę się już nigdy obrażał, zarzekał się Jana. A ja przestanę udawać, że czytam, kiedy muszę nakryć do stołu, obiecałem. A poza tym bardzo dobrze zrobi tym dzieciom, jeśli je ktoś weźmie troszkę w garść, dodała babunia Janeczka. No dobrze, przerwał jej tatuś głośno wzdychając. Jeżeli wszyscy są za tym, absolutnie wyjątkowo, zgadzam się. Padliśmy sobie w ramiona. Dziękujemy, tatusiu, zaklepane, już nigdy nie pójdziemy po kryjomu do cyrku. Bardzo na to liczę, mruknął tatuś. Spróbujcie jeszcze raz, a wylądujecie prościutko w szkole wojskowej z internatem. Powinieneś być zadowolony, bo dzięki temu będziesz mógł trochę odetchnąć od dzieci, kochanie, podsumowała mama, kiedy szczęśliwi przygotowywaliśmy się w naszym pokoju do wyjścia. Oczywiście, kochanie, zgodził się tatuś ponurym głosem. Nic nie mogłoby mi sprawić większej przyjemności niż spędzenie dnia z twoją matką w kostiumie kąpielowym. Dzięki dziaduniowi Janowi dzień zero był super. Informuję cię, że od dziś będzie się mówiło dzień J, rechotał Jan C., kiedy ładowaliśmy się do auta. Dzień J, masz rację, powiedział dziadunio. Dzień J to znaczy dzień Janów? Spytał Jan D. Nie, to dzień jełopów, rzucił Jan C., dając kuksańce Janowi D. Ale z ciebie pippolo, zarechotałem. Sam jesteś pippolo, odparował Jan C. Gotowi na Tour de France? Spytał dziadunio Jan, zapalając silnik swojego Renault cztery L. Gotowi! Krzyknęliśmy wszyscy. I odjechaliśmy z piskiem opon, a na schodach wejściowych do hotelu mama, babunia Janeczka, tatuś i Jan F. machali nam na pożegnanie. Dzień minął jak we śnie. Całe miasto świętowało udekorowane flagami i chorągiewkami. Był taki tłum na chodnikach, że trzeba było parę razy łapać Jana C., żeby go nie zgubić. Całe szczęście, że byliśmy wszyscy ubrani w nasze podkoszulki z katalogu Nowoczesna Rodzina. Są beznadziejne, ale okazały się praktyczne, bo odnajdywaliśmy się w tłumie dzięki zdechłym paskom. Im bliżej przyjazdu wyścigu, tym tłum stawał się gęstszy. Aleja nad brzegiem morza była czarna od kibiców, grała muzyka, a z głośników wylewały się reklamy. Ludzie cisnęli się za barierkami, niektórzy poprzynosili nawet składane krzesełka i stoliki. W końcu znaleźliśmy miejsce w pełnym słońcu, tuż pod taśmą oznaczającą dwieście metrów do mety.
Tutaj rozpocznie się sprint, przewidywał Jan A. Za łatwy dla Ediego Merckxa. Bo pęknę ze śmiechu, parsknąłem. Wygra Poulidor z palcem w nosie. To niewygodne, kiedy się trzyma kierownicę, zauważył dziadunio Jan. Dziadunio i Jan A. kibicują Ediemu Merckxowi. Moim ulubionym kolarzem jest Raymond Poulidor. Po pierwsze dlatego, że jest Francuzem, mimo że nie jestem wcale szowinistą. A po drugie dlatego, że jest zawsze drugi, zupełnie jak ja za Janem A. Cały czas kłóciliśmy się, kto wygra. Dziadunio Jan kupił nam hot dogi z frytkami, a my, korzystając, że nie ma z nami mamy, rozdymaliśmy sobie do granic możliwości żołądki cytrynową fantą. Kiedy przyjadą kolarze? Niecierpliwił się Jan D. Czy muszą objechać najpierw całą Flancję? Spytał Jan E. Nawet jak się pospieszą, to będzie długo trwało. Może wszystkim popękały koła? Zastanawiał się Jan C. Opony wyścigowe są bardzo słabe. To nie opony, tylko kiszki, powiedziałem. Prawdziwe kiszki? Wykrzywił się Jan D. Takie jak w brzuchu? Muszą być strasznie śliskie. Ale głupki, ubolewał Jan A., wznosząc oczy do nieba. Nie powinniśmy zabierać pentaków. Masz rację, powiedziałem. Żeby wreszcie samochód miotła przyjechał, to byśmy się ich wreszcie pozbyli. Aż trzy godziny wyczekaliśmy się na słońcu. Trzy godziny to długo, nawet dla takich fanatyków jak Jan A. i ja. Na szczęście pojawiła się w końcu obstawa Tour de France. Wyobraźcie sobie kawalkadę samochodów i reklamowych furgonetek obwieszonych jak wozy karnawałowe. Dobrze, że byliśmy w pierwszym rzędzie, bo dostaliśmy dzięki temu góry prezentów. Naklejki, breloczki do kluczy, chorągiewki, torby plażowe, karty do gry, gazety sportowe, baloniki, a nawet podkoszulki za darmo. Ale niestety rozdawała je furgonetka nowoczesnej rodziny i pechowo były to takie same beznadziejne podkoszulki w paski, w jakie byliśmy właśnie ubrani. Największym szczęściarzem był Jan D. Nie wiem jakim cudem, ale zdobył prawdziwy bidon ekipy Sonolor Louvain Luciena Van Impa, który też był ulubionym mistrzem Jana A. Jan A. zzieleniał z zazdrości. Zaproponował Janowi D. wymianę bidonu na trzy naklejki sklepu mięsnego Gratons, duże i średnie, ale Jan C. stwierdził, że bidon jest więcej wart. Jan A. ostro zabronił mu się wtrącać i szykowała się z tego awantura. Jadą! Krzyknął nagle dziadunio Jan. Kto? Kto? Dopytywał się Jan C., który nigdy niczego nie rozumie. Serca waliły nam jak młotem. Według spikera, który wydzierał się przez głośnik, wciąż nie sposób było przewidzieć, kto wygra. Nie było uciekinierów, tylko zwarty peleton, który zbliżał się z prędkością powyżej sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Dawaj Pompu! Krzyczałem. Dawaj Merckx! Krzyczał Jan A. Tłum tratował, pchał się, wrzeszczał. Jeszcze chwila, zostalibyśmy rozgnieceni na barierkach ochronnych. Ciągle nic nie było widać, mimo że wyciągaliśmy z całej siły szyję. Ale w miarę jak wyścig się zbliżał, w tłumie narastał pomruk, od którego dostawało się gęsiej skórki. Najpierw pojawił się policyjny patrol, który osłaniał wyścig. Potem samochody działaczy sportowych, dziennikarze, radia i telewizji z mikrofonami. Peleton musiał być już blisko. Dawajcie motocykliści! Krzyczał Jan C., który nigdy niczego nie rozumie. Dawaj żółta koszulko! Darł się Jan E. Dawajcie Janowie! Wrzeszczał dziadunio Jan. Kto to są Janowie? Spytał pan obok nas. O, sławna ekipa, niech pan mi wierzy, wyjaśnił dziadunio Jan. No to dawajcie Janowie! Krzyknął pan obok nas. Wyścig przejechał tak szybko, że z trudem dojrzeliśmy żółtą koszulkę w środku peletonu. W tym morzu zgiętych pleców, pędzących łokieć w łokieć, nie można było rozpoznać ani Merckxa, ani Poulidora, ani Luciena Van Impa, ani Okany, ani Vleminka. Mieliśmy wprawdzie ich portrety na naklejkach Panini, ale to nie to samo, co zobaczyć ich żywych. Jeszcze ostatnie dawaj Pompu, dawaj Merckx! I już było po wszystkim. Jednak ociągaliśmy się z powrotem do domu, żeby zobaczyć jeszcze maruderów i samochód miotłę. Nie po to czekaliśmy tak długo, żeby natychmiast wracać, więc zostaliśmy i zobaczyliśmy miejską polewaczkę, która myła ulicę po wyścigu, licząc, licząc, że może za nią pojawią się ostatni maruderzy. Opuściliśmy aleję jako jedni z ostatnich, z naręczami naszych reklamowych prezentów. Nie ma co, mama będzie zadowolona, kiedy wpakujemy to wszystko do walizek. Ale nie ma mowy, żebyśmy cokolwiek wyrzucili. Pamiątki z Tour de France to świętość. Tylko Jan A. był trochę zawiedziony. Miał nadzieję, że kolarze będą wyrzucać bidony przed sprintem i że jemu uda się zdobyć jeden z nich. Może, kto wie, nawet ten należący do żółtej koszulki świetnie by pasował do roweru z siedmioma przerzutkami, który Jan A. dostał na urodziny. Wszyscy koledzy by mu zazdrościli. Chociaż według mnie Jan A. może zawsze jeździć, popisując się naklejkami sklepu mięsnego Graton. A w końcu kto wygrał? Spytał Jan C., kiedy wsiadaliśmy do Renault cztery L. To było dobre pytanie. Z powodu hałasu i ścisku nie usłyszeliśmy, kiedy speaker ogłaszał, kto zwyciężył. Ale z was gapy, śmiał się dziadunio Jan. Wasi rodzice nie uwierzą, że byliśmy na wyścigu. Dopiero tatuś powiedział nam, kto zwyciężył. Tatuś chyba musiał żałować, że nie pojechał z nami, bo po południu na plaży, zamiast dotrzymać towarzystwa babuni Janeczce, po kryjomu słuchał relacji z Tour de France w radiu w wypożyczalni parawanów. Hurra! Eddie Schmerk! Krzyczał Jan D. Merckx, głupku, poprawił go pusząc się Jana, jakby to on sam wygrał sprint. Sam jesteś głupek, odparował Jan D. Chcesz dostać? Dostać od pentaka? Rechotał Jana. Można pęknąć ze śmiechu. Choćbyś mnie błagał, nigdy nie wymienię moich naklejek na twój zdechły bidon.
Tego wieczoru przed wyjazdem dziadunio Jan zrobił zdjęcie całej naszej szóstki na hotelowych schodach. Tatuś wyglądał na zadowolonego, że wkrótce uwolni się od babuni Janeczki i chciał zrobić jeszcze jedno zdjęcie, tym razem z dziaduniem Janem. Wszyscy mamy na głowach czapeczki Tour de France, nawet Jan F. I podnosimy do góry ręce, krzycząc hurra! Jakbyśmy to my wygrali w klasyfikacji drużynowej. Wkleiłem to zdjęcie do mojego specjalnego zeszytu poświęconego Tour de France tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. I za każdym razem, kiedy je oglądam, mówię sobie, że mamy wielkie szczęście, mając takiego dziadzia jak dziadunio Jan. W drużynie Janów to on nosi żółtą koszulkę.